Witam wszystkich. Proszę już o uwagę. Witam wszystkich na 30. posiedzeniu Zgromadzenia Związku Gmin Krajny. I otwieram to posiedzenie. Na sali mamy 14 członków zgromadzenia, więc obrady są prawomocne. Jeśli chodzi o porządek obrad, czy są jakieś uwagi do tego porządku? Jeżeli nie, to uznaję, że jest przyjęty. Czy są uwagi do protokołu z obrad zgromadzenia w dniu 31 stycznia 2024 roku? Jeżeli nie, to również uznaję, że protokół jest przyjęty. I kolejnym punktem zgromadzenia jest informacja przewodniczącego zarządu o działalności zarządu związku. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję za głos. Szanowni Państwo, w okresie pomiędzy 31 stycznia a 4 kwietnia odbyło się jedno posiedzenie zarządu, to było 25 marca. Na tym posiedzeniu przyjęto sprawozdanie z wykonania planu finansowego związku za 2023 rok. Trafiło ono drogą elektroniczną do wszystkich członków zgromadzenia w dniu 26 marca. Dotarła już też opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej na temat tego sprawozdania i jest to opinia pozytywna. Na posiedzeniu tym dokonano tu również zmiany w planie finansowym związku na 2024 rok poprzez przesunięcie pomiędzy paragrafami w celu zapewnienia finansowania przede wszystkim zadań egzekucyjnych. I kolejnym punktem tego posiedzenia to była dyskusja związana z przetargiem na odbiór i zagospodarowanie odpadów z PSZOK. Dla przypomnienia podam, że pierwsze postępowanie zostało ogłoszone jeszcze w listopadzie 2023 roku. Otwarcie ofert w tym pierwszym przetargu to był grudzień, ponieważ oferty wtedy znacząco przekraczały kwoty przeznaczone na sfinansowanie zamówienia. Postanowiono o unieważnieniu postępowania i ogłoszeniu kolejnego przetargu na nieco zmodyfikowanych zasadach. W tym kolejnym przetargu termin składania ofert upłynął w dniu 19 stycznia. Najkorzystniejsza wtedy okazała się oferta Nowego Złotów. Jednakże ta oferta ze względów formalnych nie może zostać przyjęta, nie zostały dostarczone wszystkie wymagane dokumenty. Stąd też postanowiono o rozpatrzeniu drugiej oferty, którą złożyła pilska spółka Altwater. Przy założeniu, że zostaną spełnione wszystkie formalności, umowa będzie mogła być podpisana jedynie w przypadku, jeżeli dzisiaj postanowią Państwo o zmianie planu finansowego i wieloletniej prognozy finansowej i zostaną przeznaczone dodatkowe środki na sfinansowanie tego zamówienia. Zarząd rekomenduje takie rozwiązanie ze względu na konieczność zabezpieczenia ciągłości funkcjonowania PSZOK-ów w czterech gminach członkowskich związku. Ja przypomnę tylko, że zamówienie było podzielone na cztery części. Ja posłużę się jakby sumaryczną kwotą Kwota za te 2 lata świadczenia usługi zaproponowana przez Nowago to było 1 795 504 złote. Kolejna oferta to jest Altwater, to jest 1 991 369 zł, 195, niemalże 200 tysięcy właściwie różnicy, no ale wyboru tutaj nie ma. Dzisiaj pod obrady zgromadzenia zarząd przedkłada także uchwałę dotyczącą zgody na zawarcie umowy dzierżawy bądź użyczenia gruntu w Zakrzewie. Ma to związek z planowaną modernizacją PSZOK-ów poprzez posadowienie kontenerów socjalnych oraz akurat w Zakrzewie przebudowę utwardzenia. Wytypowane miejsce leży na styku obecnie dzierżawionego terenu i działki przylegającej do niej, to jest działka o numerze 1/30, która również należy do gminy Zakrzewo. Jednakże podstawa do dysponowania gruntem to jest oczywiście baza dla działań zarówno projektowych, jak i inwestycyjnych, stąd prośba o podjęcie tej uchwały i umożliwienie zawarcia umowy. Analogiczne uchwały były podejmowane w ostatnim czasie i dla gruntów w Tarnówce, gdzie dokonano wyodrębnienia działki, i w Stawnicy, gdzie planowane jest posadowienie <clears throat> tego centralnego PSZOK-u. Ja przypomnę też, że wszystkie te inwestycje są objęte wstępnymi promesami dofinansowania z Rządowego Programu Inwestycji Strategicznych Polski Ład. I bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do tego sprawozdania? Jeżeli nie, to przechodzimy do kolejnego punktu. Interpelacje i zapytania członków zgromadzenia. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Nie widzę, więc przechodzimy do następnego punktu. Podjęcie uchwały zgromadzenia w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Związku Gmin Krajnych w Złotowie na lata 2024-2027. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Jeżeli nie, to przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Związku Gmin Krajnych w Złotowie na lata 2024-2027? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Ktoś jest przeciw lub się wstrzymał? Wszyscy głosowali za, więc uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu. To jest podjęcie uchwały zgromadzenia w sprawie wprowadzenia zmian w planie finansowym Związku Gmin Krajnych w Złotowie na 2024 rok. I ponieważ panowie otrzymali w materiałach, to znaczy nie otrzymali treści tej uchwały, ja ją pozwolę sobie odczytać.
Uchwała nr 30/120/2024 Zgromadzenia Związku Gmin Krajny w Złotowie z dnia 4 kwietnia 2024 roku w sprawie wprowadzenia zmian w planie finansowym Związku Gmin Krajny w Złotowie na 2024 rok. Na podstawie artykułu 69 ust. 3, artykułu 73a w związku z artykułem 18 ust. 2 punkt 4 i punkt 10 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym. Tutaj wymienione są artykuły, do których się odnosi ta uchwała. Również ustawy o finansach publicznych oraz paragrafu 14 ust. 2 punkt 4 Statutu Związku Gmin Krajny z siedzibą w Złotowie. Uchwala Związek Gmin Krajny w Złotowie, Zgromadzenie Związku Gmin Krajny w Złotowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w planie finansowym Związku Gmin Krajny w Złotowie za rok 2024 poprzez zwiększenie planu wydatków z kwoty 26 976 027 zł o kwotę 860 tysięcy złotych do kwoty 27 836 027 zł zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Z tego zwiększa się wydatki bieżące z kwoty 24 016 027 zł o kwotę 510 tysięcy złotych do kwoty 24 526 027 zł zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Zwiększa się wydatki majątkowe z kwoty 2 960 tysięcy złotych o kwotę 350 tysięcy złotych do kwoty 3 310 tysięcy złotych zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Zmianę planu wydatków majątkowych zgodnie z załącznikiem nr 2. I trzeci punkt. Określenie przychodów zgodnie z załącznikiem nr 3. Paragraf drugi. Deficyt budżetu w kwocie 5 083 911 zł zostanie sfinansowany niezaangażowaną w 2023 roku nadwyżką budżetową występującą na dzień 31 grudnia 2023 roku w wysokości 5 083 911 zł. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Związku Gmin Krajny w Złotowie. I paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego. Czy są jakieś pytania do tej uchwały?
Tutaj załączniki panowie otrzymali, tylko tej treści nie. Jeżeli nie ma pytań, to przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały zgromadzenia w sprawie wprowadzenia zmian w planie finansowym Związku Gmin Krajny w Złotowie na 2024 rok? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Jeżeli ktoś jest przeciw lub się wstrzymał, proszę wykonać tę samą czynność. 14 osób głosowało i wszyscy za, więc uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu. Podjęcie uchwały zgromadzenia w sprawie wyrażania zgody na zawarcie umowy dzierżawy bądź użyczenia nieruchomości. Czy są jakieś pytania w sprawie tej uchwały? Jeżeli nie, to przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy dzierżawy bądź użyczenia na okres dłuższy niż 3 lata? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Ktoś jest przeciw lub się wstrzymał? Wszyscy za, czyli uchwała została podjęta jednogłośnie. I przechodzimy do kolejnego punktu. Sprawy różne i zapytania uczestników posiedzenia zgromadzenia. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Tak. Ja, jeżeli nie ma, jeżeli nikt nie chce zabrać głosu, to ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować, bo jest to ostatnie zgromadzenie w tej kadencji. Myślę, że w tym czasie sytuacja finansowa po pierwsze Związku Gmin Krajny jest bardzo dobra. Stawki, jeśli chodzi o opłaty, również satysfakcjonujące mieszkańców, bo jedne z niższych tutaj w okolicy. Więc myślę, że nasze obrady były owocne i nie można nam zarzucić niczego złego. Życzę wszystkim panom, bo pewnie wszyscy kandydują, tego nie wiem, ale uzyskania mandatów i bardzo dziękuję za współpracę. Proszę bardzo, jeszcze pani przewodnicząca z zarządu.
Szanowni Państwo, no nie da się nie zauważyć, że to jest praca społeczna, więc tym bardziej należy docenić to, jak się Państwo angażowaliście i jak te 5 lat kadencji przeszło. Odpady to nie jest ani działka prosta, ani działka wdzięczna, więc bywało różnie i gorąco, i stresująco, i jakby zawsze się udało dojść do porozumienia. Optymistycznie patrząc w przyszłość, żeby nam się wiodło, nam jako związkowi, tak w dalszym ciągu. Raz jeszcze dziękuję, a dla Państwa wyników wyborów zgodnych z planami i oczekiwaniami. Wszystkiego dobrego.
Tak, jeszcze również dziękuję przede wszystkim zarządowi, bo to faktycznie tutaj najwięcej pracy panowie włożyli w to, aby Związek Gmin Krajny dobrze funkcjonował i oby nowy przetarg przyniósł korzystne dla mieszkańców rozstrzygnięcia. Dziękuję jeszcze raz i zamykam 30. posiedzenie Zgromadzenia Związku Gmin Krajny.